Moi drodzy, mam nadzieję, że nie zapomnieliście o piesek postingu, prawda? Mam nadzieję, że pamiętacie, że obiecaliśmy sobie, że będziemy grać w każdą gierkę o pieskach, jaka istnieje. To bardzo dobrze, ponieważ dzisiaj będziemy grać w gierki o pieskach. Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was w gierce, która nazywa się Jayce. Ja, jaj, jajce, jajce, jaj... Gierka, w której chodzimy po farmie, ok? No i słuchajcie, e, z tego co wiem, to chodzi tutaj o to, aby rozmawiać ze zwierzętami i wykonywać różne zadania, więc zobaczymy, czy uda nam się to wszystko przejść na jednym odcinku. Myślę, że tak, bo to jest gierka z itch kropka i o, czyli z tej takiej strony z prostymi, darmowymi gierkami od twórców. No i tak, e, mailbox. E, stop! Najpierw pokaż mi hasło i pokażę ci pocztę. Chwila. Jakie jest prawdziwe hasło? E, nieważne, to poczta. E, do kogokolwiek, kto to czyta. Nie chcę więcej prowadzić tej farmy. Jeśli chcesz, weź to, weź ją. Dziękuję. Poza tym, e, zwierzę-, zwierzęta na tej farmie są trochę dziwne. No dobra, ktokolwiek włożył ten list do tej skrzynki. E, dzień dobry, pani, pani żabo. Twoja żona cię zostawiła. Well, that escalated quickly. E, co zrobiłeś? Idź znaleźć swoją żonę. Nie pozwól, żeby inni się dowiedzieli. E, chwila. E, żabo, znamy się? E, jestem dobrą żabą. Jeśli potrzebujesz pomocy, chętnie ci pomogę. Kim jest moja żona? Co? Nic dziwnego, że cię zostawiła. Nie martw się, pomogę ci. E, jak mogę znaleźć moją żonę? E, może porozmawiać z kimś innym, może oni ci pomo-, pomogą. Dzięki, żabo? E, to było dziwne. Jakby... E, Kuro? E, o, konnichiwa, dzień dobry. Ha, uczy się japońskiego. O, ale jesteś chudy, co się stało? O, wiem, twoja żona cię zostawiła. <laughs> Czemu rozmawiamy o tym, że mnie żona zostawiła? Dlaczego w tej grze... <laughs> Dobra, nieważne, dobra. Co? Nie! Tak, ale nie martw się swoją żoną. E, idź, znajdź trochę siana w mojej... E, jak to się na polski tłumaczy, coop. To jest taka zagroda tam, gdzie kury. E, grzęda. O, dokładnie, o to słowo mi chodziło. E, powinieneś wyglądać dobrze, kiedy spotkasz swoją żonę. Dobra, mam iść... O. Estro, wyglądasz okej. Okej. Tu jest kolejne sianko. Wyglądasz dobrze.
Wyglądasz bardzo dobrze. Wyglądasz cool. Wyglądasz świetnie. Wyglądasz szalenie. Chciałbym wyglądać tak szalenie. E, co my tu mamy? E, jakiś e, pamiętnik. Pamiętnik zdrowej kury. E, dzisiaj był dobry dzień. Nauczyłam się japońskiego. Zło- złożyłam małe jajo. Rozmawiałam z Jenny. Powiedziała, że ma plan. Jestem podekscytowana. E, dzisiaj był dobry dzień. Nauczyłam się japońskiego. E, złożyłam jajko. Jestem zdrowa. E, rozmawiałam z Jamesem. E, rozumiem jego smutek. Jest młody. E, znam młode, znam młode osoby. Dzisiaj jest dobry dzień. Nauczyłam się. <laughs> Czy ona każdego dnia pisze o tym, że e, uczyła się... No w sumie dobra. No, kury nie mają jakoś specjalnie dużych móżdżków, ale nie mówmy jej tego, okej? E, proszę, to twoje jajko. Dlaczego moje jajka są wszędzie? Wcale nie wyniosłem to z twojej grzędy. E, dobra, co my tu mamy? Mamy jakieś szczypce, jakieś szpadle. E... Cześć, jestem kamieniem. E... Nie, jesteś beczką. Znaczy, jesteś skrzynką. E... Śmiejący się koleś. Ha, ha, ha. Czy na tej farmie panuje jakaś wiedźma, która zamienia biednych ludzi w, w skrzynki? Dlaczego tu jest kamień, a to jest śmiejący się koleś? Halo, halo wielki koniu, może mi coś powiesz na ten temat? Koniu, czy ty mówisz przez swoją dupę? Pewnie słyszałeś o mnie od innych zwierząt, jestem mądrym koniem. Tak, to ja. E, więc pewnie masz do mnie jakieś pytania. Dobrze, nie ma problemu, odpowiem ci na nie. E, czy znasz moją żonę? Znam, ale widzę, że się nie śpieszysz. Powinieneś e, zapytać mnie o inne pytania. E, jak mądry jesteś? Dobre pytanie. Boję się, że jestem bardzo mądry. Czytałem dużo książek i mogę zaprosić cię, żebyś obejrzał moją półkę z książkami. E, czy jesteś e, shy po polsku? Jejku, brakuje mi słowa. Czy jesteś wstydliwy? E, o, to było bardzo niegrzeczne. Nie jestem, nie zrozumiałbyś. <clears throat> O, e, poczekaj. E, a co jeśli dam ci trochę misji? E, jeśli je skończysz, pomogę ci znaleźć twoją żonę. O, w końcu mamy coś do zrobienia. Uwaga. E, misja. E, dajmy robaka naszej kurze. Spowodujmy, żeby piesek był szczęśliwy. <gasps> Piesek. Pamiętacie, dzisiaj jest piesekposting. Musimy zająć się pieskiem. Ma, musimy znaleźć innego kolesia. Musimy e, znaleźć cichą dziewczynę i być kolegą ze mną. Aha, musimy się zaprzyjaźnić na końcu z koniem. Dobra. E, zacznijmy może od tego laughing guy. Czy to nie chodziło o different guy?
Czy to nie chodzi? Nie, nie chodzi o tego. Dobra. Yy, piesku, czemu jesteś smutny? O, cześć! Jestem smutnym pieskiem, moje serce jest złamane i dużo piję. <gasps> Piesku, czemu płaczesz? Nie, jestem dorosłym psem, nie płaczę. E, czy ktoś cię nie kocha? Co? Nie, widziałeś moją dziewczynę, jej, e, jej imię to pani Kość. Kochana dziewczyna, e, czyż nie? E, ale nie może mi pomóc z moim smutkiem. E, jesteś samotny? Tak, jestem bardzo samotny, ale samotność jest fajna. Wyglądasz fajnie, e, więc też pewnie jesteś samotny. E, jesteś bardzo dobrym pieskiem. Nie próbuj mnie pocieszać. E, pokaż trochę szacunku mojemu smutkowi. Ale jesteś najlepszym pieskiem. Naprawdę? O, czuję się troszeczkę lepiej. O, zrobiłeś to. A nadal jestem smutny. No dobra. Y, do zobaczenia. Proszę, nie próbuj mnie pocieszać. Daj mi po prostu tutaj zgnić w samotności. Ten piesek jest naprawdę smutny. Może, może, może zabaw się ze swoją dziewczyną, co? To jest moja dziewczyna, nie rzucaj we mnie! Nie rzu- nie, <laughs> dlaczego ją rzuciłeś? O, mówisz, że jest piękna. O, dziękuję, dziękuję. Piesku, przede wszystkim powinieneś przestać pić. Powinieneś przestać pić alkohol, piesku. Musimy cię jakoś pocieszyć. Jakby cię tu pocieszyć? Eee, czy... <gasps> Może w jabłkach? Poczekajcie. Może w jabłku jest gdzieś e, robak albo... <gasps> Kaczka! Hej! Eee, co tutaj robisz? To miejsce jest bardzo ciche. Nie lubię muzyki na farmie. Okej, kaczko. Eee, Find a quiet girl, to właśnie ona! Okej, dobra, ma, czyli mamy jedną rzecz znalezioną. E, czy gdzieś tutaj znajdziemy coś potrzebnego nam? Mam wrażenie, że tutaj na farmie może być coś ważnego. Ale chwila. To? Nie, myślałem, że to jest jakiś... Możemy porozmawiać z dynią. Jestem najsilniejszą dynią, pokonaj mnie. Aha, to jest rysunek kury, która mówi po japońsku. Dobra, czy możemy ten rysunek kury dać kurze na przykład? Czy te rysunki powinno się oddawać swoim właścicielom? Kuro, to dla ciebie. O, teraz wyglądasz szalenie. <laughs> I pachniesz szalenie. Sayonara, znajdź swoją żonę.
E, wpadnij, kiedy tylko będziesz chciał, potrzebuję kogoś do, do rozmowy. Chwila, żabo, czy wiesz, jak, jak uszczęśliwić pieska? A, po prostu zgubił swoją piłeczkę tenisową. Może znajdziesz ją gdzieś. Okej, a jak znaleźć robaka? Hmm, nie do, nie do końca wiem gdzie, ale wiem, że żyje na farmie, e, a jego ulubionym kolorem jest zielony. Dobra, czyli musimy znaleźć coś zielonego i tam będzie, e, tam będzie nasz e, robak, a dla psa trzeba piłeczkę. Spoko, damy radę. Czy możemy tu wejść? E, chyba nie. Halo? A, dobra. To może... Poczekajcie, może tutaj gdzieś coś znajdziemy. Bo tu jest jakaś... Ech. Nie możemy tam pójść. Za to tu mamy niebezpiecznie dużo cegieł. Czy powinniśmy tu zacząć szukać? Chwila, coś tu jest. Kolejne zdjęcie. Tym razem zdjęcie z pieskiem, który sieka cebulę? O, mamy kolejne zdjęcie. Tym razem mamy konia, który się relaksuje przy drinku. Spoczko. E, książka. Dlaczego konie są najmądrzejszymi zwierzętami na ziemi? Chyba naszemu koniowi się to spodoba, co? <gasps> Ta książka jest taka mądra, dziękuję. Przyjaźń! Znaczy teraz, mój przyjacielu, zapraszam cię do mojego, do mojej półki z książkami. O! Proszę, tylko bądź ostrożny. Aha, tutaj! Dobra, zaraz tu przyjdziemy. Zaraz tu przyjdziemy. E, na razie musimy poszukać kilku innych rzeczy. Na, nadal nie znaleźliśmy e, piłki dla psa, nadal nie znaleźliśmy different guy jakiegoś i nie znaleźliśmy robaka dla kury. Hmm. Chwila! To! O to chodziło, znaleźliśmy piłeczkę. Piesku, nie bądź smutny, to jest piesekposting, nie możemy mieć smutnych piesków. O mój Boże! Świeża, nowa piłeczka tenisowa! Jestem taki szczęśliwy! Pachnie tak dobrze, jestem taki szczęśliwy! E, nie wygląda na nową, ale jeśli jest szczęśliwy. <gasps> Czyli nasz piesek został uszczęśliwiony, to jest najważniejsze. Teraz musimy znaleźć tylko jakiegoś different guy i jakiegoś robaka. Czy... Chwila, byliśmy po tej stronie? Chyba nie byliśmy po tej stronie, prawda? To też nie wygląda. Nie ma tutaj żadnego robaka ukrytego albo coś. <gasps> Mystery bucket. Hey, you. Hej, ty, podejdź tutaj. Mam plan. Czy chcesz go usłyszeć? Tak. Dzięki. Zabiję całą ludzkość. Zabiję całą ludzkość. Świetnie. Eee, pomóż mi. Potrzebuję broni. I trochę zbroi. I trochę jedzenia. O, i, i drinki. I muszę być dobrze przygotowany. Trochę czekolady. O! E, zważając na to, że będę bohaterem. Dobra, i trochę zabawek. Zabawki też są ważne. E, przynieś mi je, przynieś je do mnie. Dzięki.
Chyba nie, gościu. <laughs> Chyba nie. Chwila. A different brick. Cześć, dobrze, że mnie znalazłeś. Jestem cegłą, ale jestem inna. Eee, jestem inna, bo mam inny kształt. Eee... Aha, jestem inna nie dlatego, że mam inny kształt, ale dlatego, że możesz ze mną rozmawiać. Czekam na, na mojego przyjaciela tutaj. Eee, mam randkę. Okej, czyli mamy cegłę, został nam tylko robak i nie mam kompletnie pojęcia, gdzie możemy go znaleźć. Duże drzewo. E, hej, duże drzewo, czy widziałaś może... E, hej, duże drzewo, czy widziałeś może robaka? Nie, nie widziałem. E, a, a, a co tam trzymasz za, za plecami? Co tam, co, co tam trzymasz, koleżko? Co, co, co tutaj, co to, co to takie tutaj, co to jest? Kurko. O, znalazłeś mojego przyjaciela, to bardzo dobrze. W końcu mam, mam z kim rozmawiać. A to nie, nie zamierzałaś go, z, zamierzałaś go zjeść? Okej. W takim razie, jedyne co nam zostało, to pójść do naszego koleżki konia. Koleżko koniu, co ty masz za ciekawego za książkę? W tej książce, nie wiem, nic tu nie widać. E, a w tej książce. Chyba te książki są niekoniecznie jakieś specjalnie... E, chwila, to chyba nie chodzi o książki. Chyba chodzi o to, co jest ukryte za książkami. Co my tu mamy? E, album rodzinny. Hmm? Chwila. E, kura szyła nowy sweter dla ciebie. Piesek. E, piesek e, płakał podczas krojenia cebuli. Okej. Ja stawałem się coraz, coraz bardziej mądrzejszy. Okej. E, a o co chodzi z tym? Zapomniałeś wszystkich i myślałeś, że miotła jest twoją żoną. Co? mister Scarecrow, Miss Jayce. I ostatnie stare zdjęcie. Czy pamiętasz je? Chwila, czy żaba jest naszą żoną? Czy to o to chodziło? Cały plot twist to było to, że moją żoną była żaba? Ech. No cóż, ale wychodzi na to, że to jest koniec naszej gierki, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę. No i nie zapominajcie, że to nie jest koniec piesek postingu. Będzie więcej piesek postingów, będzie więcej gierek z pieskami, ale dopiero wtedy, kiedy je znajdę, więc do zobaczenia.